Dwudziestego pierwszego sierpnia zapraszam na szósty piknik z motoryzacją. Mówi Krzysztof Jaryczewski, zespół Jary Oddział Zamknięty. Przybywajcie licznie, będzie się działo.
Drugi Międzynarodowy Rajd Pojazdów Zabytkowych i szósty Piknik z motoryzacją. Tak, to już dwudziestego pierwszego sierpnia kolejne święto motoryzacji w Wirach. Przygotowaliśmy dla Was bardzo atrakcyjny program. Przybywajcie, bo razem tworzymy niepowtarzalny klimat tej imprezy. Zapraszam, Sołtys Dominik.
Miałem kiedyś w wielkim mieście miłość kruczą, taki sen. Dopinałem własne życie, kiedy doświadczyła mnie. Hej, iluzjo moja inna, przeznaczenie, cel i sens. Hej, dziwonio moja dziwna, znam cię, a właściwie nie znam, ale to nieważne jest. Kiedy myślę, że to koniec, przezroczysty staje się. Wracasz ciągle jak bumerang. Moje chcę czy nie, nie liczy się. Hej, iluzjo moja inna, przeznaczenie, cel i sens. Hej, dziwunia moja dziwna, znam cię, a właściwie Nie znam, ale to nieważne jest. Już nie. To nieważne jest. Już nie. Hej, iluzjo moja inna, przeznaczenie, cel i sens. Hej, dziwonio moja dziwna, znam cię, a właściwie nie znam, ale to nieważne jest. Obcy człowiek mija cię w całkiem obcym tle. Obcy człowiek pyta cię, kto tu obcy jest. Dziwny człowiek, dziwny dom, dziwny ulic blask, dziwny język jego jest. Tylko ty ten sam. Złote wrota otwierają się, a za nimi inny świat. Złote wrota są, czekają cię, złote światło, idź i patrz. Gdyby tak odważyć się, palcem dotknąć go i uważnie wsłuchać się. Dziwny obcy głos. Złote wrota otwierają się, a za nimi inny świat. Złote wrota są, czekają cię, złote światło, idź i patrz. Czego potrzebujesz ty?
Czego trzeba mi, żeby dotrzeć do tych bram, żeby razem być? Złote wrota otwierają się, a za nimi inny świat. Złote wrota są, czekają cię, złote światło, idź i patrz. Złote wrota otwierają się, a za nimi inny świat. Złote wrota są, czekają cię, złote światło, idź i patrz. Idź i patrz! Przyjaciel mój wyjeżdżał, mówi do mnie, masz tu klucze. Przez ten czas, jak mnie nie będzie, możesz mieszkać z nią. U mnie. Wyjechał i nie było go przez tydzień, może dłużej. Nie zamieniłbym tych paru dni za żaden skarb. Za nic.
Witajcie. Przed nami kolejna edycja pikniku z motoryzacją w Wirach. W tym roku, podobnie jak zresztą w ubiegłym, imprezą towarzyszącą piknikowi jest drugi Międzynarodowy Rajd Pojazdów Zabytkowych Wiry dwa tysiące szesnaście. W tym roku będzie jeszcze bardziej interesująco, ciekawiej, weselej, radośniej. Zapraszamy. Komandor rajdu Przemek Brudka.
Hejka, kochani motomaniacy. W M czterdzieści serdecznie zaprasza na szósty piknik z motoryzacją Wiry. Mam nadzieję, że Was nie zabraknie w tym roku. Będzie impreza czadowa, fajne motocykle, fajne samochody. Serdecznie zapraszamy. Pa!
Cześć, tu Poznańskie Klasyki Nocą. Zapraszamy Was serdecznie dwudziestego pierwszego sierpnia na szósty piknik w Wirach. Musicie tam być, my będziemy.
Zapraszam na piknik z motoryzacją w Wirach. Ja jestem tam co roku i w tym roku też zapraszam.
Miłośnicy motoryzacji, zapraszamy na szósty piknik z motoryzacją w Wirach. Przybywajcie, ja też tam będę.
Zapraszamy na wystawę aut sportowych na szóstym pikniku z motoryzacją w Wirach.
Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do Wir na szósty piknik z motoryzacją, na pokaz kulturystyczny i nie tylko. Będzie się działo, także pamiętajcie, widzimy się dwudziestego pierwszego sierpnia. Zapraszam.
Obroty zwalniam, zostawiam temat. Głęboki oddech, otwieram pięści nawet. I nie patrz, jakbym tracił zmysły. Skąd wiesz, że ty masz jedyne słuszne zdanie? A gdyby taką przyjąć tezę, że nie iluzją, iluzja tylko wokół. I nie patrz, jakbym tracił zmysły. Obłęd masz ty, a ja coraz większy spokój. Jestem tu i płynę w kosmos. Jestem tu i nie ma mnie. To, co czuję, to, co kocham, tu i teraz liczy się. Wizje, poglądy, religie, racje. I każdy mądry, i każdy książkę pisze. Doktryny, klucze i wariacje. I coraz trudniej w tym wszystkim znaleźć ciszę.
Obroty zwalniam, zostawiam temat. Głęboki oddech otwieram pięści nawet. I nie patrz, jakbym tracił zmysły. Obłęd masz ty, a ja coraz większy spokój. Jestem tu i płynę w kosmos. Jestem tu i nie ma mnie. To, co czuję, to, co kocham. Tu i teraz liczy się.